Witam wszystkich bardzo serdecznie w filmiku typu informacyjnego. Zobaczyłem, że już kilkadziesiąt osób do mnie napisało na temat Lineage'a. I otóż tak, gram dalej w L2, raczej od niedawna z powrotem wróciłem do L2, bo wtedy, jak wiecie, robiłem ten projekt. Zagrajmy wszyscy razem w Lineage'a na prywatnym serwerze i tak dalej, na oficjalnym serwerze i tak dalej. To troszeczkę nie wypaliło, bo szybko mi się znudziło. Raczej nie tyle, że się znudziło, no tylko ja ze znajomym zacząłem grać, parę osób stwierdziło, a fajnie, chodźmy, parę osób tam do mnie się odezwało, fajnie by było, tak dalej i tak dalej. Nawet odezwała się osoba na temat tego ewentualnego TeamSpeaka. W dniu dzisiejszym, raczej z dniem dzisiejszym, udało mi się, zacząłem grać na polskim serwerze, który wystartował 21 maja. Co za tym idzie, to jest dość młody serwer, no i coś tu próbujemy zrobić, no ale nie za dużo może mogę zrobić sam, bo trudno jest prowadzić klan. Ale tam znalazłem parę osób, które razem ze mną tam grają. Jest nas aktualnie 28 osób. Spory jest online. Miła, sympatyczna atmosfera, wszyscy ze sobą się dogadują, gadamy, fajnie spędzamy ze sobą czas. No i chcieliście, żebym właśnie odwiesił ten projekt i zaczął go robić na nowo. Więc to, co mogę ustalić na dzień dzisiejszy, dobra, nie ma problemu, możemy na nowo wprowadzić ten projekt. Może tym razem się odezwie więcej osób. Jak najbardziej też będziemy pomagać nowym graczom, którzy zaczną razem z nami grać. Na dzień dzisiejszy do klanu brakuje nam aktywnie grającego heala i w sumie tanków już mamy całkiem sporo, więc tak naprawdę na dzień dzisiejszy brakuje nam aktywnie grającego heala. No i z jednego ISA. To są klasy supportujące, które dopakowują inne klasy i są bardzo mile postrzegane i bardzo im łatwo znaleźć jakiekolwiek party i na cokolwiek, bo one są poszukiwane. Więc jeżeli chcecie, to zachęcam gorąco do grania z nami.
Tak jak ostatnio, możecie wysłać mi notkę na moją postać mailowo na nick Argeen, tam informacja, nie wiem, temat powiedzmy projekt, cześć Argeen, ja mam 12 lat, chciałbym razem z tobą pograć w L2, ale tu jest taki problem, że gram pierwszy raz, ok, nie ma problemu, pomożemy. Mumble jest dość obowiązkowy, więc prosiłbym też zwrócenie uwagi na takowy komunikator głosowy. Korzystamy aktualnie z Mumbla 1.2.4. Tam można go pobrać z głównej jego strony. Co tu jeszcze mógłbym tu powiedzieć? Jeżeli ktoś będzie potrzebował mentora, mentorstwo u mnie w klanie albo u nas w klanie, znajdą się takie osoby, które z chęcią przygarną podopiecznego pod swoje skrzydła. Czyli wiecie, mentorstwo, fajny bufek, 200% dodatkowego expa. Z donatem tutaj też nie jest problem, bo można kupić sobie na przykład premkę na jeden dzień, gdzie wynosi to 0,6 euro, czyli niecałe 2 zł z hakiem. Za dni premki to jest dodatkowe 200% właśnie expa. No i jeżeli tak się przysiądzie na jeden cały dzień, to bez problemu można wbić 80 w ciągu jednego dnia na pewno. Więc jeżeli dalej jesteście zainteresowani graniem razem ze mną w L2, chcecie pograć, spędzić miło ze mną czas, to zapraszam. Prosiliście mnie, żebym wrócił do projektu, no to wracam tak jak mnie prosiliście. Mam nadzieję, że się będziemy wszyscy razem miło, sympatycznie bawić. Więc na razie w dniu dzisiejszym się z wami żegnam i do zobaczenia na Mumblu i w grze. Trzymajcie się, cześć!